Siemanko, z tej strony Rutenio i witam was w kolejnym odcinku na moim dawno już znienawidzonym kanale przez nie tylko mnie, ale i przez was. No i w dzisiejszym odcinku chciałem...
Przede mnie.
Dokładnie, Francu, ty się na razie nie wtrącaj. Tak, ze mną jest Francu Yt i dzisiaj przedstawię wam mój serwer Discord. Tak, bardzo...
Tragedia.
Dokładnie, bardzo nieserdecznie was na niego zapraszam. Jeśli wam się bardzo nudzi, no to wbijajcie. Jak się wam nie nudzi, jesteście zajęci, no to nie wbijajcie. No i generalnie nie wiem, co tu dużo gadać. Na razie jeszcze ten serwer jest beznadziejny, ale jak wbijecie, no to napiszecie jakieś propozycje, to będzie lepszy.
To nie ja go robiłem w całości. Nie ja go robiłem w całości, dlatego jest beznadziejny, ale możecie zrobić, że będzie lepszy nawet bez mojej pomocy. Wystarczy, że klikniecie w ten link do Discorda na dole, jeżeli posiadacie konto, wbijecie tam i zajmiecie się naprawieniem tego serwera, pisząc na czacie, pisząc propozycje, pomagając tak po prostu, miło, koleżeńsko. Nie to, jak na moich 5 poprzednich serwerach.
Uważaj, bo przedobrzysz.
No i przejmujemy ten serwer. Pamiętajcie, hashtag Fransu przejmuje serwery, piszecie w komentarzach, a ja wam przypinam telefonem Rutenia serduszko. I w sumie to tyle, co chciałem powiedzieć. Wbijcie tam, podziękowania również za zaprosili na odcinek. I w sumie teraz daję jeszcze chwilkę, żeby pożegnać Rudziowi, bo pewnie nie może się doczekać tego, bo gadam za dużo.
Dokładnie. Z ust mi to wyjąłeś, a raczej nie z ust, tylko z dzioba, bo ja mam dziób, bo debil jestem. No i dziękuję za nieoglądanie i wesołych świąt i nara frajerze, nara!